Cześć kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o książkach. Przedstawię Wam te książki, jest ich dokładnie piętnaście i jedna seria, które według mnie są książkami niedocenianymi. Mówi się o nich zbyt mało, ludzie o nich zapomnieli albo w ogóle o nich nie mówili na tyle, żeby przekonać ich właśnie do tych książek. Postanowię dzisiaj to zmienić i mam nadzieję, że po tym filmie po któryś z tych tytułów sięgniecie. Mam nadzieję, bo taka jest moja misja, jeśli chodzi o ten odcinek. Pierwsza książka to Kasieńka Sary Crossan. Jak wiecie, autorka napisała moją ukochaną książkę, moją życiową książkę pod tytułem Tipi i ja. Napisała również My dwie, my trzy, my cztery. Kasieńka również wyszła spod pióra Sary Crossan. Jest to chyba jedna z pierwszych książek, ogólnie pierwsza, mi się wydaje, wydana w Polsce tej autorki. Mamy tutaj Kasieńkę, dwunastolatkę, która razem z mamą wyjeżdża do Anglii, żeby znaleźć człowieka, który jakby sprawił, że Kasieńka pojawiła się na świecie. Uważam, że o tej książce zdecydowanie mówi się zbyt mało. Myślę, że ludzie nie znajdują w tej książce większego potencjału. Ja osobiście w tej książce znajduję więcej sensu, niż by się komukolwiek zdawało. To książka napisana w formie wiersza i nadająca tej książce taki melancholijny klimat. To książka z pozoru prosta, banalna, nudna, ale tak naprawdę to książka o dorastaniu, o nietolerancji, o młodzieńczej miłości, o spełnianiu marzeń, o takim radzeniu sobie z problemami, które ta dziewczynka doświadcza ze strony swoich rówieśników. Naprawdę piękna książka, niedoceniana i mam nadzieję, że po nią w końcu sięgniecie. Kolejna książka to Łowczyni. Uważam, że ludzie chyba boją się tej książki z tego powodu, że jest po prostu grubaskiem. I ja też tej książki się bałam z tego właśnie względu, bo ja mam po prostu awersję do książek, które mają więcej niż czterysta stron. Niemniej jednak uważam, że ta książka jest genialną książką. Nie mam po prostu do czego się tak naprawdę tutaj przyczepić. To przede wszystkim, znaczy głównym tematem tej książki jest jakby doprowadzenie zbrodniarzy wojennych do sprawiedliwości, do postawienia ich przed sądem. Mamy tutaj dwie bohaterki, które wiodą prym w tej książce. Mamy Ninę, mamy Jordan. Nina uważam, że jest jedną z najlepszych w ogóle postaci kobiecych w literaturze, na której my, po prostu ludzie żyjący, powinniśmy się wzorować. To kobieta tak jakby z krwi i kości, to kobieta, która nie da sobie w kaszę dmuchać, która zna swoją wartość, która jest asertywna, nie boi się mówić nie. Tak samo jest z Jordan, ona jest nastolatką, ale nie da siebie wrzucić w jakieś takie dziwne ramy, że kobieta powinna wyjść za mąż, powinna mieć dzieci, powinna w ogóle być opiekunką ogniska domowego. Ta dziewczyna się po prostu na to nie zgadza. Ona chce spełniać swoje marzenia w związku z fotografią.
Bardzo Wam tą książkę polecam osobom, które w ogóle lubują się w takich tematach wojennych, ale też polecam tak naprawdę książkę wszystkim osobom, które uwielbiają dobrze skonstruowanych bohaterów, dobrze poprowadzoną historię, taką fabułę, która zaczyna ze sobą łączyć wszystkie wątki przedstawione w tej książce. Polecam z całego serca. Błoto to książka, która opowiada historię z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego. Rodzina McAllanów przeprowadza się do delty w Mississippi. Tam prowadzą farmę, tam jakby zmagają się z problemami życia codziennego, bo to nie jest luksus. Tutaj mają chatkę, która praktycznie się rozwala, ale no, są jakby wyżej usytuowani niż rodzina Jacksonów, która jest po prostu rodziną czarnoskórych osób, którzy pracują właśnie u McAllanów. Jest to książka pokazująca, do czego prowadzi nietolerancja, do czego prowadzą uprzedzenia. To książka, która momentami rozrywa serce. To książka, gdzie bohaterów jednego szczególnie się po prostu nienawidzi, drugim się współczuje, innych by się po prostu mocno przytuliło. To naprawdę książka wyjątkowa, piękna i warta Waszej uwagi. Kolejna książka to Berdo, polskiej autorki Anny Cieślar. Mamy tutaj genialnie przedstawioną relację ojca z synem. Jest to bardzo trudna relacja. Ojciec jest takim oschłym człowiekiem. On nie umie okazywać emocji, okazywać uczuć względem swojego synka. Ten synek Radek ma sześć lat. Jego ojciec zajmuje się kłusownictwem, zabija wilki, no bo to jest jego praca. A ten Radek jest chłopcem wrażliwym, który bardzo docenia wszystkie możliwe zwierzęta. On, mimo że ma sześć lat, rozumie więcej niż komukolwiek by się mogło wydawać. To książka, gdzie natura odgrywa bardzo dużą rolę. Tutaj mamy Bieszczady, ale to takie dzikie Bieszczady, które nie zostały dotknięte ludzką ręką. I tutaj ta relacja jakby <laughs> zaczyna się wzajemnie uzupełniać. Ta natura jakby nadaje tej książce taki niepowtarzalny klimat, takiej tajemniczości, niepewności, strachu. Coś świetnego. Nie sądziłam, sięgając po tą książkę, że ona tak bardzo mi się spodoba i ta relacja ojca z synem zostanie tak dobrze przedstawiona. Z pozoru może się wydawać, że ta książka nie będzie ciężka, ale to jest książka ciężka emocjonalnie, bo my mamy ochotę jakby potrząsnąć głównym bohaterem, żeby ogarnął się, żeby przytulił swojego synka, żeby powiedział: synu, kocham cię bardzo. Ale no musicie sami przekonać się o rewelacyjności tej książki. Chłopiec z latawcem to książka, no jedna z moich życiowych książek. Mamy tutaj Amira, który jest synem jakby zamożnego pasztuna w Kabulu. On wychowuje się bez mamy, bez kobiet i on chce na każdym kroku przypodobać się swojemu ojcu, żeby jakby jego ojciec w końcu zwrócił na niego uwagę. On przyjaźni się z Hasanem, gdzie jego ojciec jest jakby sługą w domu właśnie Amira.
I ten Hasan to jest to chłopiec, który dla przyjaźni zrobiłby wszystko. No, nie można tego samego powiedzieć o Amirze. To książka o nadziei, o przyjaźni, tej takiej największej, najwartościowszej przyjaźni, która odciska piętno na sercach naszych bohaterów. To książka o spełnieniu marzeń i przede wszystkim o wyborach, które mogą zaważyć na losach Tera, który gra główne skrzypce, jak i na bohaterach, którzy mają z nim jakikolwiek związek. Piękna książka, naprawdę piękna, niedoceniana. Moja ukochana. Mam tutaj ze sobą Naondel. Jest to książka chronologicznie pierwsza, ale druga pod względem tomów, jeśli chodzi o trylogię Czerwonego, Kronik Czerwonego Klasztoru. Celowo wybrałam Naondel, bo uważam, że o Maresji i o listach Maresji mówi się naprawdę bardzo dużo. Tak naprawdę ludzie skupiają uwagę, większą uwagę w tej trylogii na te, ten pierwszy i trzeci tom, a zapominają o Naondel, która jak dla mnie jest najlepszą częścią Kronik Czerwonego Klasztoru. Ta książka tak naprawdę jest sensem całej trylogii. Mamy tutaj te kobiety, które założyły Czerwony Klasztor, które pokazują, czym tak naprawdę jest siostrzeństwo. To książka brutalna, to książka bardzo emocjonalna, to książka nie dla każdego. Z całego serca zachęcam Was do tego, żebyście sięgnęli po Kroniki Czerwonego Klasztoru. Zacznijcie oczywiście od Maresji, ale przysiądźcie mocniej do tej książki i zrozumiecie, że ta książka jest najlepszą <laughs> książką właśnie tej trylogii. Jaskółki z Czarnobyla jest to jedna z najlepszych książek roku dwa tysiące dwudziestego, jaką udało mi się przeczytać. Jest to również jeden z najlepszych kryminałów, jaki przeczytałam w moim czytelniczym życiu. To książka o historii brutalnego morderstwa w zgliszczach Czarnobyla. Mamy tutaj dwie linie czasowe. Mamy tutaj takie niuanse związane z historią Czarnobyla, z wybuchem reaktora w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Dzięki temu, że akcja tej książki została osadzona w tym mieście duchów, to wszystko ma taki niepokojący klimat. I super jest to, że autor wrzucił tutaj te takie niuanse reporterskie. No, jak myślę o tej książce, to mam takie ciary, bo ja czytałam to i miałam takie, kurczę, ja się czuję, jakbym była w tym Czarnobylu, jakbym rozwiązywała tą zagadkę kryminalną. Bardzo dobra książka, bardzo dobry kryminał, jeśli lubicie taki gatunek i chcecie przeczytać coś nietuzinkowego, to z całego serca do jaskółek Was zachęcam. Przedstawiam Wam Motyl Lisy Genowej. Jest to jakby jedyna książka autorki, którą do tej pory udało mi się przeczytać. To książka o Alice, profesor na Harvardzie, która doświadcza choroby, takiej no bardzo ciężkiej choroby, jaką jest Alzheimer. Alzheimer to choroba, która zabiera wszystkie wspomnienia.
To choroba, która robi z człowieka takie duże dziecko. Bardzo dobra książka, bardzo emocjonalna, szczególnie dla osób, które jakby spotkały się z tą chorobą wśród swoich bliskich. Mój dziadziów chorował na Alzheimera, Alzheimer mi go zabrał w roku dwa tysiące siedemnastym. Ja tą książkę jeszcze mocniej odczuwałam, ale to książka pokazująca, że trzeba o siebie walczyć, trzeba się badać, trzeba zacieśniać swoje takie więzi rodzinne, bo może być czasami zbyt późno. Jest również ekranizacja tej książki. Bardzo Wam ten film również polecam, a po książkę sięgnijcie koniecznie przed obejrzeniem filmu, bo jeszcze fajniej po prostu go zrozumiecie. To książka po prostu piękna. Nie mogłabym nie wspomnieć tutaj o książce pod tytułem To, co zostawiła. To książka, ten egzemplarz chodził już po moich znajomych, po rodzinie, po przyjaciołach moich rodziny, bo ta książka podoba się każdemu. Nie wiem, czy jest osoba, albo czy znam taką osobę, pewnie jest, ale ja nie znam takiej osoby, której ta książka by się nie podobała po prostu. Mamy tutaj Klarę i Izzy. Mamy dwie linie czasowe. Klara to dziewczyna, która została wysłana przez swojego ojca do szpitala psychiatrycznego, dlatego, bo zakochała się w mężczyźnie nie takiej samej klasy społecznej jak ona. Dla jej ojca nie liczyło się uczucie, którym jego córka darzyła tego mężczyznę. Po drugiej stronie mamy Izzy, która jest nastolatką, która nie może sobie poradzić z traumą z przeszłości, którą po prostu dręczą takie demony. Ona nie może znaleźć również wspólnego języka ze swoimi rówieśnikami, którzy po prostu są okrutni. Ja jak myślę o tej książce, to mam ciary, szczególnie jeśli chodzi o historię Klary, o to, jak traktowano ją w tym szpitalu psychiatrycznym. Mamy tutaj naprawdę wszystko to, co lekarze robili tym pacjentom. To jest coś niewyobrażalnego, ale ta książka jest tak emocjonalna, tak dobra, tak bardzo dobra, że no nie możecie po tą książkę nie sięgnąć. Teraz Wam przedstawię moją ukochaną serię pielęgniarek z Lovely Lane. Tutaj w Polsce mamy wydane cztery tomy, jest ich sześć, czekam na te dwa ostatnie tomy. Jest to seria, której, o której w ogóle się nie mówi. Mam wrażenie, że nie wiem, że te proste okładki, takie dziecinne, banalne, infantylne, odstraszają czytelników. Nie wiem, od czego to zależy, ale ta seria jest jedną z moich ulubionych serii. Mamy tutaj cztery przyjaciółki, które są różne, pochodzą jakby z różnych części świata i one spotykają się na mm, studiach takich pielęgniarskich w Lovely Lane. Co dla mnie w tej książce jest wyjątkowe, to to, że mamy po jednej stronie losy personelu szpitala Saint Angelus, a po drugiej stronie losy pacjentów tego szpitala. I uwierzcie mi, że losy tych ludzi ze sobą się łączą i to w taki nietuzinkowy sposób, że my nie gubimy się w tym wszystkim. My rozumiemy wtedy połączenie to, tego wszystkiego, My w tym połączeniu tego wszystkiego znajdujemy sens. Ta seria jest tak dobra, tak świetna, tak oddająca klimat tamtych lat, tej medycyny, która dopiero się rozwijała. No my teraz w dwudziestym pierwszym wieku mamy nowe metody leczenia i tak dalej. A w tej książce mamy to, co dopiero zaczynało się rozwijać. Genialne, musicie po tą serię sięgnąć koniecznie. Rozdeptałam czarnego kota przez przypadek Filipa Zawady. Mamy tutaj głównego bohatera, chłopca, który jest umieszczony jakby w domu dziecka, który jest prowadzony przez siostry zakonne. Ten chłopiec jest taki błyskotliwy, który próbuje zrozumieć świat na taki swój dziecięcy sposób, sprowadzając to wszystko, co go otacza, do takich prostych i czasami wulgarnych słów, których on sensu nie rozumie, ale i tak ich używa i to jest bardzo zabawne, bardzo błyskotliwe. Mamy wrażenie, czytając to, że autor napisał książkę o nas, bo my czasami też jakby próbujemy znaleźć sens istnienia, jakby tak można powiedzieć filozoficznie, i próbujemy znaleźć miejsce w świecie. Pokazuje nam, że ten świat z naszych wyobrażeń tak naprawdę bardzo różni się od tego, w którym żyjemy. Biała chryzantema to, zaznaczam, nie jest książka dla ludzi o słabych nerwach, które nie radzą sobie z bardzo ciężkimi tematami. Mamy tutaj historię tak naprawdę o pocieszycielkach, o kobietach, które właśnie sprawiają, że żołnierze wracający z wojny mogą dać upust swoim emocjom poprzez gwałcenie tych dziewczyn. Brzmi strasznie i jest strasznie, jest bardzo ciężko, bardzo przytłaczająco, ale ta książka pokazuje nam, czym jest właśnie siła sióstr. Mamy tutaj właśnie dwie koreańskie siostry. Jedna z nich uratowała właśnie tą młodszą przed niewolnictwem seksualnym. Ta książka jest po prostu hołdem dla niewolnic seksualnych, które musiały się oddawać tym japońskim żołnierzom. Nie, nie mogę mówić o tej książce zbyt dużo, ale myślę, że przez tą jakby moją reakcję rozumiecie, że ta książka naprawdę jest bardzo ważna i trzeba ją przeczytać. Szare śniegi Syberii, rok tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy. Rodzina Liny i ona sama została, zostaje wywleczona przez żołnierzy N K W D i zesłana na Syberię. To książka o bólu, o cierpieniu, ale również o sztuce. O tym, że sztuka może ukoić największe cierpienia. To książka również o miłości, o nadziei i przede wszystkim o zachowaniu godności w nieludzkich warunkach. Cienka książka, ale bardzo emocjonalna. Służący. Ja przeczytałam dopiero w tym roku tą książkę i ja tą książkę pokochałam. Uważam, że o tej książce naprawdę jest zbyt cicho, a jest ona uniwersalna. Pokazująca, do czego właśnie prowadzi nietolerancja, to raz, ale pokazująca, że nie możemy nigdy w życiu pozwolić na to, żebyśmy zostali wrzuceni w takie ramy, które chcą ludzie nam narzucić. Mamy tutaj czarnoskóre służące, które służą w domach osób białych i mamy Skeeter, która jest osobą białą i która rozumie potrzeby osób czarnoskórych. Ona nie godzi się na to, żeby osoby czarnoskóre zrzucać na margines społeczny, bo tak naprawdę te osoby, które służą w tych domach, są najważniejszymi osobami, bo te osoby każdego dnia starają się, żeby ich pracodawcom żyło się lepiej, żeby mogli odpocząć, żeby można było ich wyręczyć, ale tak naprawdę te kobiety są w niektórych przypadkach kobietami, z którymi można się zaprzyjaźnić, które są doradcami życiowymi, które są bardzo wartościowymi kobietami. I ta Skeeter postanawia jakby napisać książkę, w której znajdą się rozmowy właśnie z czarnoskórymi służącymi, które pokazują, jak naprawdę wygląda życie takich osób. To książka o niesamowitej determinacji, o odwadze, o zmienianiu swojego życia na lepsze. To książka o przyjaźni, o nadziei. Dużo książek tutaj pokazuję są właśnie o przyjaźni i nadziei, ale myślę, że te dwie rzeczy są naprawdę bardzo, bardzo ważne. Sięgnijcie po służące, nie zawiedziecie się. Pszczelarz z Aleppo. Mamy tutaj Afrę i Nuriego, którzy żyją w Syrii. Pewnego dnia doświadczają podwójnej tragedii. W eksplozji ginie ich syn, a Afra traci wzrok. Oni z tego względu, że w, w Syrii wybucha wojna, muszą uciekać. Stają się uchodźcami. Najważniejszą osobą w tej książce jest postać męska. Mężczyzna, który musi tak naprawdę przeciwstawić się tym wszystkim przeciwnościom losu. Ma obok siebie żonę ukochaną, która traci wzrok, która nic nie widzi i on w tej ich tułaczce wszystko jej tak pięknie opisuje, żeby ona mogła jakby oczami wyobraźni przynajmniej zrozumieć, gdzie oni są, gdzie oni się znajdują i jak blisko im jest jeszcze do tej Anglii, do której właśnie podążają, do której uciekają, bo tam jest kuzyn właśnie tego mężczyzny. To książka właśnie o miłości, o śmierci i takich marzeniach o tym, żeby to jutro przyniosło coś zdecydowanie lepszego niż to wczoraj. To książka wydana po pierwsze przepięknie, napisana w bardzo ciekawy sposób. Mamy tutaj teraźniejszość, bo są dwie linie czasowe, czyli teraźniejszość, to jak oni w tej Anglii już są, ubiegają się o azyl i tą przeszłość z teraźniejszością łączy jedno słowo. Fale w tym przypadku kończą teraźniejszość, a zaczynają zdanie z przeszłości.
Polecam. I ostatnią książką jest Literatura Faktu My, dzieci z obozów. To jest zdecydowanie must read dla osób, które lubują się w tematyce wojennej, w tematyce Holokaustu, w tematyce obozowej. Mamy tutaj trzy ciężarne Żydówki, które o sobie nie, nie wiedzą nic, naprawdę nic. Jedynie łączy ich to cierpienie w nieludzkich warunkach. Te trzy kobiety są w ciąży i im udaje się uniknąć śmierci. Po wojnie te kobiety rozpoczynają nowe życie. I w sześćdziesiątą piątą rocznicę wyzwolenia obozu w Mauthausen dzieci tych kobiet się spotykają. Dla mnie to jest niesamowite zakończenie, bardzo pokrzepiające. Jest to reportaż, który nie potraktował żadnej z kobiet po macoszemu. Prisce, Racheli i Annie zostały poświęcona, została poświęcona odpowiednia ilość stron. Bardzo dobry reportaż i myślę, że jest to najlepsza książka do rozpoczęcia swojej przygody właśnie z literaturą wojenną, z literaturą obozową. I to tyle, jeśli chodzi o te książki, które w mojej ocenie są książkami niedocenianymi. Dajcie mi koniecznie znać, czy przekonałam Was w końcu do którejś z tych książek. Dajcie mi znać, czy może już którąś z tych książek czytaliście, czy podzielacie moje opinie. Jestem tego bardzo, bardzo ciekawa. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, że był dla Was w jakiś sposób pomocny. Bardzo dziękuję, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!